Tak, jesteśmy za obowiązkowymi szczepieniami, bo szczepienia ratują życie. I dzięki temu możemy się tutaj dzisiaj spotkać, możemy nie mieć maseczek, możemy przebywać ze sobą, możemy się znowu cieszyć normalnością.
Wysłuchałam Państwa tutaj, opowiadacie bardzo, bardzo tak utopijnie troszkę, tak, żeby wszystkich połączyć, żeby każdy nie był segregowany przede wszystkim, tak, żeby każde dziecko miało równy dostęp do wszystkiego, ale ja odczułam takie wrażenie, to jest moje wrażenie, że młodzieżówka Lewicy nie wie, do jakiej partii dołączyła, ponieważ to jest partia, która była za segregacją sanitarną, za segregacją osób, które były zaszczepione i niezaszczepione, za ograniczaniem pewnych praw.
Tutaj Lewica, tak dla obowiązkowych szczepień. To jest wasz baner wyborczy.
No i jesteśmy.
Tak.
Jesteśmy utopijni, wy jesteście dystopijni. Chcielibyście, żeby połowa Polaków umarła na COVID. W rzeczywistości. To już w ogóle minęło. Większość z nas,
To było rok temu, to było rok temu.
Tu trzeba rozliczyć ludzi z tego.
ale większość z nas jest już zdrowych. Bardzo mało ludzi choruje na ten COVID, bo się też zaszczepili.
A co z osobami poszkodowanymi, które zostały na przykład, nie wiem, ręka połamana w markecie, gdzie policja rzucała kimś, kto nie miał maseczki?
12 miesięcy już zmienił pan poglądy ogólnie.
Czyli w przeszłości można segregować, w teraźniejszości już nie, tak?
Dobra. Nie.
A jak przyszłość?
12 miesięcy temu można.
Nie nauczyła cię mama? Nie nauczyła cię mama, że się nie przeszkadza?
Dobra.